Przedostatnia runda.
Czekamy na koniec ostatnie trzy walki, czy dwie, teraz już nie wiem dokładnie.
W narożniku niebieskim Filip Gołos.
Mamy zawodnika.
A jego przeciwnikiem w narożniku czerwonym będzie Kornel Komiński.
I udostępnić możesz też później mniej więcej ten materiał na swoim profilu oczywiście.
Ostatnie dwie walki! Ostatnie dwie walki, przechodzimy do losowania nagród.
Jak słyszeliście Państwo, ostatnie dwie walki zostały.
Wykorzystajcie ostatnie dwie waleczki. Zapełnijcie loty.
Dorian, spokojnie, spokojnie, nie, nie, nie. Do środka ta głowa, na brzuch, na brzuch.
Ładnie, ładnie, Filip. Wyciskaj tą gilotynę. Chwytaj drugą rękę, druga ręka, druga ręka.
Nie daj złapać rąk.
Wychwyć sobie na spokojnie.
Pokręcaj tą głowę, Dorian.
Próbuj rękę przełożyć, żeby była właśnie przed jego barkiem. Tak, tak. I wychwytuj głowę, wychwytuj głowę. Tak, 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 tak. Super.
Fajnie, bardzo ładnie.
Dobrze, dobrze, idź za plecy. Kręć się, kręć, dobrze.
Ładnie, Filip. Nisko na nogach.
Odbij się od tej matki. Odbij się, tak. Dobrze. Dobrze, dobrze i teraz tak,
Trzymaj go na lewej, trzymaj go.
Filip, super. Nisko, nisko, nisko.
łap nogę, łap. Kręć się, kręć się za nie.
Uważaj na tą głowę.
Lepiej, że biją się tu niż na ulicy.
Idź za plecy. Podbij tą rękę, idź za plecy. Spróbuj.
Dzięki, dzięki Piotrek. Zachęcam do udostępnień, do polubienia tego live'a oraz obserwacji.
Filip, zryw i w nogi.
Zawsze coś ciekawego będzie.
Nisko w nogi.
Ponad 100, 1100 filmów.
Uważaj na tą głowę.
Tak, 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 tak. Wpinaj się nawet nogą, wpinaj się nogami. Super próba. Wchodź w nogi! Wchodź w nogi, obalaj! Nie, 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 nie.
Próbuj, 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 może baraneczka wejdzie.
Trzymaj, trzymaj. Ładnie, Filip. Oddychaj, poskacz sobie. Ręce rozluźnij. Nie, tu chodzi o aparat. O zdjęcia, nagranie. Za mało powietrza. Filip, uważaj, musisz się wciągać cały czas tak.
Kurde, go zaraz.